Podpalamy go czy sprzedajemy? 5000 cena wywoławcza. Kto da więcej?
Na biedne dzieci z Ukrainy.
Idź, idź, masz.
Ale wypłacamy tylko 15%.
Ten samochód wygrał na najbardziej wiejski tuning, kurwa, plebiscyt.
No, no. Jedna rurka srebrna, druga srebrna.
Ty, zobacz, ile tu jak to jebnie.
Nie jebnie, bo to diesel.
To chyba diesel, przecież to jest 2.0 turbo benzyna. Puść, puść, przepraszam.
Tak?
Outback, takiego miałem, pamiętasz?
To ty chciałeś benzynę lać do tego? Do Lanci?
Weź to trzymaj, lunch je teraz oprawiam.
A to jestem kamerzystą teraz.
Cykorłapka, to jest tak zwana cykorłapka.
<laughs> Wiejski.
Nie są tanie rzeczy. Zapraszam do firmy od poniedziałku do piątku. Swoje projekty robię przy piwie weekendu, tylko piję.
No, tak sobie nagrywamy z dupy, no.
Też.
Taka fantazja sobotnia.
A ten, wpiszcie sobie tuning Megane RS. To wrzucone będzie. Tuning, jeszcze nic nie ma, ale będzie. Beka na OLX-ie będzie za 25 koła. I ktoś go kurwa kupi za 15 i zrobi dobry deal. Sprawdzimy RS. A OLX-ie się pnimy.
Tak, pokazywać jak cykorłapkę?
Poczekaj. Cykorłapka.
Tuning cykorłapki.
Cykorłapka. Od razu airbag. Mało towaru mam.
Ale może zmienić spraya.
Ty, to też tuningujemy? Nie, to jest ładne.
No, a to otwieranie drzwi.
Dobra. Tu mamy zmianę spraya.
No jest czarny na dachu.
Czekaj, nie, jeszcze kierownica. Chodź.
Kierownicy też?
Tuning kierownicy i...
No już jest trochę złota. Jak w Dubaju, od szejka. A, jest srebrno-złota. Platynowe złoto. Platyna i złoto.
To jest mój dom na kółkach. On nie idzie na sprzedaż. Chyba że zadycha.
Mm.
Dobra. Cykorłapka. Żeby foremnie było, nie?
<laughs>
Tu, odkurz jest.
O, właśnie wiem, no.
Wynajmujemy halę dzisiaj.
<laughs>
Poczekaj. Nagraj tuning prawej skarpiety.
No, a bo już lewej jest. O, i się skończył towar. Zostawiasz ślady jak w Las Vegas. <laughs> Stópki.
Mój ulubiony pornos to tu pod małych stóp.
<laughs> Pokaż. Pokaż do stópki. <laughs> Zaznaczony.
O! Pędzisko nasze, chodź. Chodź na ryby.
No, na rybki, na rybki.
Ty, łowimy tego kurwa gościa.
Ale tu zarzucaj do tego. Tutaj możemy złapić jakiegoś suma. Tylko przez kratki nie przejdzie.
Ty, przynieś rybę. Przynieś rybę na zanętę.
Ale tu jest ryba jakaś.
Ale ryba jest w Megance z przodu, no.
<laughs> Tu jest ryba. Bez kitu, jest gdzieś ryba. Czekaj. Gdzie ta ryba? Ty, no nie ma teraz. A widziałem rybę. Gdzieś tu leżała. Kurwa, nie ma.
Nie ma. Daję silnik
Już nie ma tej ryby, ty. Była, nie ma.
Kurwa.
Jest, tu leży, patrz.
Ryba jest.
Jest, tu leży.
Mamy kurwa przynętę.
Nie, no.
Poczekaj, stuninguję kurwę.
Ale kto wam takie nieszczęście zrobił?
Moja była żona. To jej samochód. Kurwiła mnie to i zabrałem i go spalę. Najpierw się nim pobawię, a pod wieczór go spalę. Na YouTubie będzie spalanie RS-a. Megane RS. Zrobić. Coś się zaczyna, coś się kończy. Ktoś się rodzi, ktoś umiera. Jak to się ten narybek robi?
Masz rację.
Ten narybek idzie.
A ja wiem.
Kurwa.
Za kręgosłup.
Nie.
No to jest ratownik medyczny.
O, dobrze zrobiłem?
Za kręgosłup. Dobrze. I masz, i lecisz. I lecisz prosto na rybę.
Dobra, łowimy to. Okazja, 5000 cena wywoławcza, kto da więcej.
Przytrzymaj mi to.
Zaczynamy.
Kurwa, jak pójdzie, to
<laughs> No jest cały czas. Musisz...
Ja to mogę fotkę zrobić?
No jasne, koniecznie.
Masz
Poczekaj, teraz sam czekamy na grubszą rybę. Żeby nawet piwka nie postawić się, no ale chuj. Dobra, ja wiem, nie ma pieniędzy w Polsce. Follow me.
Telewizja przyjechała śniadaniowa.
Dobra, muszę odpocząć.
Telewizja śniadaniowa. <laughs>
Miścia baluga.
No.
O, nie ma to jak królewskie tyskie.
Mm. Ci do tego poszli, zaraz przyjdą.
Szkoda fury.
Ta Becia to kurwa widzisz co robi.
Się wyczyści.
I mnie dopadła.
Szkoda fury.
No.
Kocham cię, Beciu. To jest pożegnanie.
<laughs>
Szkoda fury.
Swoją furą.
Szkoda fury.
22 tu będzie pożar.
Bardzo bym prosił nie przy tym bloku.
O, tam przy tym pustostanie. Ja go kupiłem, otwieram tam hotel dla robotników. I tam buduję, słuchaj, lotnisko dla paralotni.
Była przychodnia.
A dla Putina nie?
Nie. Dla niego mama pacza, ale ja w niego wskakuję.
Dla Ukraińca. Dla Ukraińca.
I tak Putina. Najpierw tak, rakiety, później ten obrotowy minigun.
Mordo. Mordo, odpowiedz mi na jedno pytanie.
Słucham.
Czy jesteśmy po słusznej stronie, czy nieposłusznej?
My, Polacy.
My.
My, Polacy,
My. Ja i ty.
zawsze posłuszni. Co byśmy kurwa nie robili.
Ja i ty. Ty. A jakby ci kurwa Putin wjechał, kurwa w Warszawę.
Ja też. Ja bym go apaczem zdjął. Tam mam snajpera. Chodź zapolujemy na kurwę.
A widzisz kurwa, co te kurwy robią Ukraińcy?
No.
Jedziemy po broń.
I kurwa, widzisz co te
A my mamy gdzieś, a nie tu. No to...
Dlatego jebać wszystko, bądź przejebane.
Ukraińcy robią? No. A wiesz dlaczego Ukraińcy kurwa spierdalają, bo się boją.
Ja idę na pierwszy front. Ja mam kategorię D, bo ja 17 sobie rozkład, nie? Ja to znaczy, przepraszam, że ci tak ten.
Nie ma problemu.
To znaczy niezdolny do służby wojskowej w trakcie pokoju.
Wojny.
A idę od razu idę kurwa na pierwszy front.
Ewakuować z kobietami i dziećmi. Ale mnie też tak zrobili.
Znak krzyża i kurwa jedziemy z kurwami.
I jedziemy i z PiS-em, i z kurwami.
Z PiS-em to wiesz co? Ty zobacz, nagraj to na Kaczyńskiego coś.
No. <laughs> Cały czas jest.
Pozdrowienia, pozdrowienia dla prezydenta Kaczyńskiego. Sikam mu kurwie na megankę. Kaczyński, za piątkę jest twoja kurwa. Szkoda mleka na tego kurwa cwela bałagana. Nie.
Mordo!
Nie.
Gdzie to dzwoni? To wasz, tak?
To u mnie.
Xiaomi, no. Bo my też mamy gdzieś.
Po blachach widzę, że kurwa młode wilki.
Tak.
Stare dzieje, nie wiem, ochotny.
Stare dzieje, Mokotów? Brudno się kłamie.
A ja tu dam ten już, tu trochę mieszkam. U królowej Beci.
Z królową daną.
Poczekam leczkę.
Przejebane mam.
Ale stare dzieje, kurwa, wiesz, stare dzieje zawsze aktywne.
Ale na targówek się wprowadziłem, mam nową melinkę, także się możemy gdzieś przecinać przy okazji jakiegoś melanżu może.
Nie ma problemu.
Kurwa, postawi się piwo, poszedł do Lombardu. Nie, nie, nie.
Nie będziemy się wymieniać numerami, bo jest Pegasus.
Ja pierdol to. Na YouTubie wpisz Kuba Kurnik. Dobra, ja ci puszczę piosenkę, tam będziesz moja piosenka.
<laughs> Zobaczę.
Co to?
Naprawdę.
Poczekaj, bo moja kurna świnia trzyma.
Nie bój.
Dobra.
Tam, na tym kanale będziemy wszystko chuj, będziemy oficjalni. Jebać PiS, kurwy.
Halo. No co?
Ile dał?
Chcesz sikur kupić?
Chuj dał. Chuj dał?
Co?
Co, nie kupiliście nic?
No kolejka była taka, trzeba tu iść.
Tak będzie, za chwilę porozmawiam z kolegą.
Co, 5 paczek dał.
No. Kolejka była.
Dawno nie widziałem.
Dobra.
Dobra, już ci kurwa, zaraz ci idę, przyniosę.
Widzisz?
Dobra, nie wyzwanie.
Od chuja pieniędzów. A co on zostawił?
A tu jeszcze nic chyba, bo to puste pudełka chyba już.
A co zostało jeszcze?
For Beatrice.
A tam były
Nagrałem to w psychiatryku dla
Zapalniczka jest z pokera.
puste.
Beaty. Wysłałem jej do psychiatryka i się chyba na działce byłem. Przez kurwa półtora miesiąca.
To weź piwa jakieś, tak? Co?
Ale przetrwałem. For Beatrice Vol.2.
Te Dawidofy setki niebieskie. Złoteckie, złoteckie.
Pierwszy mój kawałek, który nagrałem, więc jest taki melodycznie kurwa słabawy, ale...
Wol.
2.
Wol 2. Na YouTubie.
To.
Co tam?
Subskrybuj, obserwuj. Zobacz, jak grilla robiłem. Psychiatryku grill.
W drewnicy.
Robimy sobie grilla. O. Tak się bawimy.
Tak się bawi, tak się bawi, stolica!
Stolica, no.
I tylko boks.
Dobra, obejrzę później. Mordo. Zaraz masz browara u mnie.
Dziwki koks, tajski boks.
Nie, to ty masz mnie wino.
No jak nie? Co?
Ty mi browara, ja ci wino.
Nie, ja wina nie.
Dobra, to ja idę dalej do pracy, słuchaj.
Oni poszli już.
Przepraszam, zarobiony jestem. Ja muszę jakoś kurwa na chleb.
Jak będziesz kurwa to palił to gówno.
Nie spalać go?
Nie takie gówno.
Spal go kurwa w pizdu.
Spalimy, kurwa.
I tu.
Zaczniemy od silnika.
Ale nie tu.
Nie tu.
Nie tu.
Ty!
Nie tam, nie tam.
Podstawimy go z bombą, kurwa, pod kaczora.
No i nas TBS się ściągnął.
Mickiewicza 49.
<laughs>
Mickiewicza 49. To zobaczysz, co się w newsach będzie działo.
I o to chodzi.
Posiedzę 3 miesiące w psychiatryku, ja tam mam jak ta lala w domciu.
No, ja wiem, nie raz byłem.
Ta, najlepiej teraz w drewnicy. Kurwa, człowieku, a na
Luksusy,
Blues, blues.
detoksie poruchasz.
luksusy. No jak?
Jak na Sobieskiego.
No to myślisz, że kurwa ile razy kurwa byłem?
Trzeba wariować albo się kurwa siedzi, no.
Papiery trzeba mieć albo siedzieć.
Żółto, niebieskie czy żółte same masz?
Na razie kurwa nic nie mam, ale spróbuję.
Ja majora jak zajebałem stołkiem fikołem mu łeb rozpierdoliłem metalowym, no to mam takie żółto-niebieskie już. Kurwa.
Ja na razie nic nie mam, ale kurwa pracuję nad tym.
To nam Piesiu.
Dobra.
Zaraz browara masz.
Pół godziny się zwijamy.
A jak będziesz podpalał, kurwa, to tylko nie pod tym blokiem, dobrze?
Dobra, tu mieszkasz? To ja cię sam z balkonu bym widział.
No właśnie.
Nie, bo mam balkon na tam.
Nie widziałbyś mnie, bo ja kurwa z drugiej strony.
A znasz moją żonę?
Nie.
40, wygląda na 35, czarna, wysoka.
DD?
D, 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 D. Wiesz, która?
To nie znam.
Same DDD.
To dobrze. Ona umarła.
To nie znam. To nie znam, kurwa.
Żartuję, kocham ją. Chuj.
Zdarza się życie z życiem.
Tak wyglądałem jeszcze, jak nie byłem menelicą.
To jakim manuliksem jesteś?
Dobra, a teraz dokumenty do kontroli.
<laughs> CBŚP.
Jeden.
Ale tak będę robił. Daj. Szmatę. Ty, narysujemy tu szmatę. Daj.
<laughs> Będziesz latał i chu.
Dobry pomysł. O kurwa, a teraz ten.
Milicja.
<laughs> Obywatelska.
O kurwa, obywatelska.
<laughs>
Przejebane. Dobra, rysujemy gwiazdkę.
No, powiedzmy.
Dobra.
<laughs> Przejdzie. <laughs> Przejdzie, kurwa.
Sorry tak bałaganie, ale...
No.
O, jest alko. Dzięki, ziom.
I zaraz ja wjeżdżam.
<laughs> Jest i Maniuś.
Dobra, kiedy?
On, zateckie.
4 oddajesz.
Dziękujemy.
No dobra.
Na procent.
Postać mordo.
Dobra, kończę. 14 minut.